Dzień dobry, dzień, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj spotkaliśmy się na kanale, o, o oczywiście wiecie sami jakim, Wiktor Hodowca. No, abym wam pokazał, co się zmieniło. Daily się skończyło dokładnie w sobotę, nagrałam ostatni film. W niedzielę już nie nagrywałam, bo miał być taki nudny film, co miało być koniec daily. Taki ten. I takie pierdółki bym tam tylko poopowiadał. Wszystko, co się zmieniło, to nie wiem, od czego by tu zacząć. Kruki czują się lepiej, bo jest nowy dach. Widzicie, taki czerwony. Wcześniej był niestety z eternitu, który eternit już jest, a dokładnie tam, wyniesiony i tam, bo to było tam mocne takie pęknięcie. I już jest wyniesiony, ładnie wszystko jest. Widać ładnie, o, teraz wam pokażę ładnie tego kogucika, ładny, co nie? Taki ładny urósł sobie i kurka jego, i jego kurka jest tu. To to tak uciekła. No to co się zmieniło? A, idziemy do... Dach był naprawiony w sobotę. No i ładnie nie cieknie. Wszystko jest dobrze. Mm. Teraz tu. Teraz w kolejności jest naprawienie tego, co tak zwisa, czyli to, to i tamto. Najbardziej to, to i to. E, no i tu już jest ładnie, nie cieknie. Już powoli to schnie. Jajeczko w ogóle jest. No i teraz w kolejności jest właśnie to. Nawet dzisiaj to zrobię. I te takie to. A potem będzie posprzątanie tych pajęczyn wszystkiego. Z tej półki niektóre rzeczy tylko zostawię. To trzeba zedrzeć te gówno wszystkie z tego, z tego. Ta skrzynka będzie rangowa. Posprzątać ładnie. Niektóre tam, bo tam były, ale już jest posprzątane. To też już chyba trzeba. Czy może sobie jeszcze?
No kurki ładnie tam sobie żyją. Picia dostały wczoraj ode mnie. Tu mają jedzonko. Trzeba im trochę przynieść, ale to czy okej. No, dzisiaj się zajmę tym, tym, co tak, co tak zwisa. I przemalowanie będzie zrobione tak, że tu zostanie tak jak jest. Tu będzie postawiona ta skrzynka. Tamta skrzynka będzie postawiona pomiędzy tu, a to będzie przesunięte tam, żeby, żeby to sobie stało w środku, bo tu będą yy, lęgi w tym. Yy, I planuję, hod planuję hodowlę przepiórek i klatkę też wstawię pewnie tu, w tym miejscu, żeby miało też, też widno. Albo nie, tu lepiej. I na niej gniazdo, albo tu jeszcze pod to. Albo tu, nie, raczej tu nie. Tam może? Nie. Tu pewnie? Albo tu. Albo tu. Trochę ciemno. I teraz zapomniałam o najważniejszym powiedzieć. Filmy od teraz będą w poniedziałki o szesnastej i w piątki także o szesnastej. A może potem jeszcze przemyślę to. Przemyślę to do końca i może jeszcze będą w niedzielę o szesnastej. Ym, to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Więc żegnam was. Trzymajcie się. Cześć.